Uśnijże mi dziecię już oczkami swemi, śnij o całym świecie, śnij ty o tej ziemi.
Dobry wieczór paniom, dobry wieczór panom. Jestem bardzo szczęśliwy, że ta aula jest pełna i że państwo przyjęliście moje zaproszenie na dzisiejszy noworoczny koncert charytatywny. To już trzeci koncert, albo to dopiero trzeci. Chciałbym, aby w przyszłości te koncerty również weszły do stałego programu wydarzeń kulturalnych naszego uniwersytetu. Szanowni Państwo, kłaniam się nisko i serdecznie Państwa witam. Ale przede wszystkim chciałbym powitać naszą dzisiejszą gwiazdę, damę polskiej sceny, polskiej estrady, panią Irenę Santor.
Bardzo dziękuję panu rektorowi za to, że zechciał mnie wybrać. Dziękuję, panie rektorze, do tego, byśmy wspólnie zrobili wielkie dzieło, żebyśmy wspólnie pomogli tym dzieciom, które czekają na uśmiech, które czekają na naszą też finansową pomoc, no i które czekają na cud wyzdrowienia. Ale myślę, że ksiądz kardynał, a tu jeśli chodzi o cuda, to pewnie włączy je do swojej modlitwy. Po raz trzeci sprzedane! Zapraszamy bardzo serdecznie.
Złoty na szczęście, tak jest. Z niebieskim oczkiem, z błękitnym niebem na szczęście. Złoty pierścionek kataryniarza jedyny.
Na moje szczęście, na szczęście każdej dziewczyny. Tych lat straconych lat już nam nie odda nikt. Nikt nam nie odda pięknych nocy ani dni, tych zmierzchów pełnych barw i tych wiosennych burz, gdy wiatr zgina drzewa, gdy wiruje złoty kurz, najcichszych kilku chwil, nim ptaki zbudzi świt i gwiazd, które spadły w dół, nie odda nam już nikt. Wspomnij mnie poprzez wszystek czas i dal i tłum obcych lic. Wspomnij mnie, może zadrży serce twe, może zadrży w sercu żal, więcej nie chcę nic.